Cześć, ja jestem Brodaty, a przed wami polska produkcja. W dodatku polski horror, chociaż nie taki, gdzie leje się krew hektolitrami, gdzie mamy bać się wyskakujących rzeczy blululu, albo czuć obrzydzenie do jakichś obrzydliwych scen. Nie, tutaj ma być klasyczny strach. Phantaruk, bo tak nazywa się polska ta produkcja polskiego studia Polyslash, zaś za wydanie odpowiada niezbyt pozytywnie osławiony w Polsce Playway. Ale okej, zobaczymy. Zachęciły mnie screeny. Muszę się przyznać na dzień dobry, że tą grę praktycznie rozpoznałem, powiedzmy zainteresowałem się nią głównie przez screeny. Dobra gra świateł z mroczną grafiką, ale pozbawioną bardzo ostatnio popularnych, modnych, tak zwanych rozproszonych świateł albo lensów. Grafika po screenach zdaje się być bardzo naturalna i to mnie właśnie zainteresowało. Cena produkcji nie jest też przesadnie duża, ale też nie jest jakaś, powiedzmy, zachęcająca. Oficjalnie na Steamie w dniu robienia materiału to 12 euro, na G2 coś koło 23 zł, więc różnica jest całkiem spora. Budzimy się w czymś na kształt kontenera, w chyba samych gaciach albo shortach i zauważamy mechanizm na ręce, czy powiedzmy taki jakby urządzenie, które wskazuje nam poziom czegoś na kształt skażenia oraz tętna. Różnicą Phantaruk jest to, że nie mamy tutaj zdrowia jako tako, a czynnikiem wpływającym na to, czy nam się gdzieś po drodze umrze, jest właśnie tętno. Eksplorując te ciemne korytarze napotykamy istoty, do których jeżeli się zaczniemy zbliżać od tyłu, to rośnie nam właśnie tętno i rozmazuje obraz. Tym bardziej rośnie, jeżeli dostaniemy w twarz od jakiegoś takiego monstrum, kiedy przypadkiem wpadniemy na jakieś biegając po tych korytarzach. Każdy etap gry opiera się w sumie o znalezienie przejścia, wiadomości, kartek czy tabletów z różnymi informacjami, przede wszystkim kodami dostępu na przykład do drzwi czy różnych przejść. Musimy też znajdować takie jakby pakiety zasilające, czasami umieszczane w drzwiach, by móc je po prostu otworzyć. Możemy też szukać baterii do latarki i to jest właśnie fajne tutaj w tej grze, że tych baterii nigdy nam nie starczy, żeby oświetlić sobie całą rozgrywkę, czy powiedzmy całą przygodę w tej grze. Musimy tą latarkę bardzo dobrze dawkować. W lewym dolnym rogu mamy też symbol oka, pokazujący, jak bardzo nas widać i jak łatwo te łażące monstra mogą zwrócić na nas uwagę albo w ogóle nas zauważyć i zacząć gonić. Pierwszą zaletą, jaką mogę tu zauważyć, to właśnie brak takich wyskakujących strachów. Monstra słyszymy i widzimy. Dreszczyk pojawia się wtedy, kiedy nagle potwór zaczyna wyć i leść albo biec w naszą stronę. Nie mamy tutaj w ogóle wskaźników, gdzie mamy iść, nie ma w ogóle zarączkizmu, nie ma nawet wskaźnika, dokąd mamy się udać. Wszystko musimy eksplorować samodzielnie. Musimy albo szybko uciekać, no albo po prostu się gdzieś skryć. Mamy oczywiście limit, ile możemy biec i nie możemy biegać non-stop. To w sumie na razie tyle, jeżeli chodzi o pozytywne sprawy Phantaruk. Przejdźmy do tego, co jest tutaj dość słabe. Gra stara się niestety nas zmusić do jak najszybszego przejścia tego tytułu. Trzyma nas po prostu za kark i mówi nam prosto w oczy: Ukończ mnie jak najszybciej, bo jak nie, to pozbawię cię życia. O co chodzi? W Phantaruk mamy mini system skażenia. My jako bohater jesteśmy jakby zatruci, skażeni, musimy regularnie sięgać po rozsiane w lokacjach specjalne strzykawki z czynnikiem odtruwającym nasz organizm na jakiś czas. Problem jest taki, że te strzykawki się kończą szybko i można odnieść wrażenie, że są po prostu rozłożone co jakiś czas. Mamy jakby konkretną ilość czasu na przejście konkretnego etapu gry. To sprawia, że nie możemy się za mocno wczuć, szukać dodatkowych baterii czy rzeczy fabularnych, czy dość powoli przekradać pomiędzy potworami. Najgorzej, kiedy już nam te skażenie uderzy do łba, po prostu ekran pokrywa się wymiocinami, totalnie nic nie widać i możemy się tylko marzyć po prostu o tym, by znaleźć w tym zielonym gównie nową strzykawkę. Nie rozumiem totalnie zamysłu tego usranego zielonego ekranu, bo ani to nie buduje klimatu, ani nic, a usunięcie tego zielonego syfu, znajdując ledwie widoczną, rozmazaną strzykawkę, graniczy po prostu z cudem. Dodatkowo pikanie co 2 sekundy w tym czasie powoduje raka uszu. Oczywiście parę minut w tym zielonym gównie na oczach zabija nas skutecznie na śmierć. Niestety szybko zauważamy też, że inteligencja przeciwników pozostawia bardzo wiele do życzenia, bo każdego goniącego nas przeciwnika można zwiesić. Na stołku, na biurku, na czymkolwiek i po chwili ganiania się w berka przeciwnik potwór traci nami zainteresowanie. Dodatkowo etap, w którym chodzimy pomiędzy oszalałymi, chodzącymi zwłokami, rozwalił mnie doszczętnie. Część z nich jest agresywna, część nie. Może to świadomy zamysł, może nie. Niemniej jednak po pół godziny gry już zauważyłem, że nie będę się tutaj dobrze bawić z tak durnymi istotami, jakie mamy w tym horrorze omijać. Stojący na środku pokoju stołek jest w stanie je wszystkie powstrzymać. Zapomniałbym o tym, że, no sorry, nie możemy w tej grze skakać, więc dla nas jakiekolwiek płotki, przeszkody, obiekty też stanowią potencjalne zagrożenie. Finalnie rzecz biorąc, do 95% gier, jakie wydaje Playway, podchodzę z uniesionymi brwiami i dziwię się, że takie produkcje powstają. Sądziłem, że może Phantaruk zmieni te moje niezbyt pozytywne wrażenie o tym wydawcy. Trailer całkiem ciekawy, screeny całkiem niezłe, pierwsze paręnaście minut w grze również okazało się bardzo przyjemne, jednak passa trwa nadal i grając w Phantaruk bawiłem się słabiej niż w wielu innych podobnych horrorowych grach. Jedyną większą zaletą, jaką mogę tutaj wymienić, jest delikatnie klasyczne podejście do lokacji. Niektóre mają połączone przejścia, odnogi, sekrety nawet można tak powiedzieć. To w połączeniu z mrokiem i chodzącymi po tych korytarzach monstrami daje odrobinę przyjemności. To jest jedyna rzecz, jaka przypadła mi tutaj do gustu. Wady są proste. Powtarzające się zagadki, ciągłe poszukiwanie kodów do drzwi, słabe wlepki czy notatki nie mające w ogóle nic wspólnego z fabułą, jakie możemy poczytać, na przykład o tym, że ktoś chciałby się z kimś spotkać pod prysznicem, oraz przeciwnicy o inteligencji ameby wieszający się na doniczce. Od siebie pozostawiam tej produkcji miniaturkę pomarańczową, czyli jest to dla mnie gra po prostu bardzo słaba. Tyle.